Dzisiaj chcę Wam przedstawić kiszoną marchewkę. Mam tutaj, to co nam jest potrzebne, to właściwie tylko marchewka, imbir i sól. Można oczywiście dodać sobie troszeczkę papryczki, natomiast to już jest kwestia dowolna, jak kto lubi. Ja zrobię część tak, część tak. Tę kiszonkę zrobię, w przeciwieństwie do na przykład topinamburu, który robię w dużych słoikach, tę kiszonkę zrobię w małych słoikach, bo to tak akurat taki słoiczek starcza na obiad na jedną, dwie osoby. Oczywiście jak mam większą rodzinę, możemy sobie większy słoik robić i wtedy za jednym zamachem sobie zjeść. Teraz tak, to co ja muszę tu zrobić, to wezmę jedną łyżkę soli na kilogram startej marchewki. Tutaj mam akurat półtora kilograma, więc wezmę taką mniej więcej półtorej łyżki. I teraz to, co musimy zrobić, to bardzo dokładnie wymieszać. Teraz imbiru dałam też taką porządną garść, no bo trochę tej marchewki tu jest, żeby rzeczywiście imbirek był odczuwalny. Ale to zależy, jak to jest wrażliwe na yy, ostre. Teraz ja tutaj tak pomieszam bardzo dokładnie i odstawię na jakieś dziesięć piętnaście minut. Marchewka wówczas puści sok i będziemy w stanie ją pomału dawać do słoików. Ale to jeszcze za chwilę. Dobrze, teraz już nasza marchewka postała sobie dobre piętnaście minut. Może postać nawet chwilę dłużej. I teraz tutaj, żeby Wam pokazać, dlaczego w tym przypadku nie używamy wody, dlatego że tu nam się pomału wytrącił taki fajny sosik. O, i teraz jedyne, co nam pozostaje teraz do zrobienia, to w sposób bardzo dokładny zapakować marchewkę do słoików. A mianowicie do tego będzie nam potrzebny, oprócz oczywiście słoika, taki jakiś tłuczek. Ja akurat ten mam z moździerza, ale każdy inny tłuczek będzie dobry. Więc najpierw, ok, mamy ją wymieszaną ponownie i dajemy jedną część. Później bardzo dokładnie zgniatamy ją, żeby woda wychodziła na wierzch. O, i później ponownie dajemy kolejną ilość i tak samo analogicznie. I tak pomału każdy słoiczek wypełniamy. I tu widać bardzo wyraźnie, jak ładnie tutaj soczek jest na wierzchu.
Tu nam bardzo ładnie wychodzi soczek i chodzi o to, żeby na dnie, tu w tych dolnych partiach, nigdzie nie było powietrza. Teraz jak już mamy nasze słoiczki wypełnione, ładnie dociśnięta marchewka, naprawdę musicie ją zasadniczo mocno docisnąć. Teraz, w tym momencie warto jest sprawdzić, jak macie takie dociski, czy jak dociśniecie, ważne, żeby była taka przestrzeń, bo chodzi o to, że jak dociśniecie, to rzeczywiście jesteście w stanie docisnąć marchewkę i z wierzchu będzie tylko sos, czyli ten woda nawet. I to jest bardzo ważne w tym przypadku, więc nim to zrobimy, musimy jeszcze jeden ważny zabieg zrobić, mianowicie czystą chusteczką przetrzeć cały brzeg słoika, żeby nie było żadnych resztek po działaniu. To jest bardzo ważny zabieg, bo to unikamy w takim przypadku właśnie, kiedy robimy sałatkę, bardziej niż w innych przypadkach. Jak mamy już teraz to, to zakładamy sobie nasze siateczki i teraz sprawdzamy, prawda? Ok, jest powyżej, jest powyżej, jest powyżej. To znaczy, że możemy spokojnie, bezpiecznie dokręcić. I to też nie za mocno, czyli zawsze myślimy o tym, że jest jakiś margines powietrza, który musi wyjść, który sobie spokojnie wyjdzie, nawet jak tak delikatnie dokręcimy. I w ten oto sposób mamy z półtora kilograma marchewek trzy takie fantastyczne słoiczki kiszonej marchewki. I one takie muszą sobie postać tak jak zwykle, co najmniej dwa tygodnie. Sałatka się szybciej robi, ale generalnie możemy liczyć dwa tygodnie, zanim je otworzymy. Natomiast ona też może sobie postać całkiem ładnie i długo. Przykładem jest na przykład ta kiszonka, yy, tak samo zrobiona dokładnie z cukinii. Ta kiszonka była robiona w zeszłym roku, tak w okolicach sierpnia. I nadal jest w nienaruszonym stanie. Te wszystkie są właśnie robione latem. Te akurat są takie w stożkach pocięte, ale w słupkach, natomiast e, tak wygląda, jeżeli chodzi o marchewkę. Smacznego! Zapraszam do następnego filmu. Pozdrawiam.